Witam wszystkich bardzo serdecznie. Spotykamy się po 32. kolejce Fortuna Pierwsza Liga. Po meczu z Wisłą Płock, wygranym, wysoko wygranym 3-0. Atmosfera jest świetna, co widać nawet na treningu, jak chłopaki między sobą się dogadują i ile te trzy punkty dają. Wygrana 3-0, 3-0 już w pierwszej połowie i teraz mi powiedz, co przeważyło według Ciebie. To, że zmieniliście ustawienie, czy sam element zaskoczenia przeciwnika?
To znaczy dobrze weszliśmy od początku w spotkanie. Na pewno to, że ustawienie zmieniliśmy, to zaskoczyliśmy przeciwnika. Zdało to efekt, ale już to gdzieś tam przeanalizowaliśmy, także skupiamy się tak, tylko i wyłącznie na Polonii Warszawa.
Rafał, okazaliście się mega niegościnni w stosunku do dwóch byłych szkoleniowców Odry Opole do tej pory. Powiedz mi, czy to, że gra się przeciwko byłemu trenerowi swojej drużyny, nawet jeśli się nie grało za jego czasów, albo jeśli się grało, to jest dodatkowa presja i motywacja, żeby coś udowodnić, czy tak po prostu wam wyszło?
Znaczy, w sumie na pewno część chłopaków, którzy mieli przyjemność trenować z tymi trenerami, na pewno chciała coś udowodnić, chciała się zaprezentować z dobrej strony i na pewno w każdym meczu chcemy, gramy o 3 punkty, gramy o zwycięstwo, a ta taka troszkę może nutka, taka większej rywalizacji na pewno jest, jak ktoś znajomy z przeciwnej strony występuje.
Polonia Warszawa walczy o utrzymanie. Odra Opole walczy o baraże do Ekstraklasy. Czy motywacja obu drużyn jest taka sama w kontekście gry?
Myślę, że tak. W tej lidze na pewno nie ma znaczenia, czy drużyna gra o utrzymanie, czy gra o te najwyższe cele. W każdym meczu trzeba dać z siebie 100%, bo jeśli ten mecz ostatni pokazał, jeśli zagrasz trochę słabszą pierwszą połowę jak Wisła Płock, to my to wykorzystaliśmy i prowadziliśmy 3-0. Tak samo może być w niedzielę w Warszawie, więc na pewno będziemy musieli od początku być skoncentrowani. W pierwszej lidze nie ma żadnej gwarancji, że jakiś przeciwnik nam leży czy nie leży. Trzeba po prostu od początku zasuwać i zostawić serce na boisku.
No musimy się przygotować na to, że oni grają o życie i w takich meczach jak grają o życie, czy być, czy nie być w pierwszej lidze, to myślę, że dawają od siebie wszystko, ale my tak naprawdę też możemy powiedzieć, że gramy o wszystko, bo potrzebujemy wszystkie punkty, pełną pulę z ostatnich dwóch meczy i tak samo damy wszystko ze siebie.
Czy to, że wasz kolega Kuchcik wraca do bramki po długiej kontuzji i długiej nieobecności Polonii Warszawa, to jest dla nas utrudnienie, żeby nasza piłka tam, to tak pół żartem, pół serio lądowała?
Nie, Kuchcikowi życzymy bardzo dużo zdrowia i cieszymy się, że wrócił w końcu do bramki.
No ale w niedzielę mam nadzieję, że coś będzie wyciągał z siatki.
Siete, siete, siete. Numero de suerte. To oznacza, że siódemka to jest szczęśliwy numer, a tutaj zdarzyły nam się trzy siódemki. In Poland we say that lucky number is number 7 and you two give us 777. You like to score in tandem? Because it's not the first time last game.
Yeah, as you say, it's lucky number, and we scored together against Chrobry and now against Wisła, so yeah, can be a lucky number.
Lucky number.
Yeah.
And do you feel a special spirit when you score together? I can see you have some special dance and <laughs> rituals.
Yeah, we are always with the whole team, but especially together because we speak Spanish. We are always in good atmosphere, laughing with the team, and we have some special celebration, and we hope that we can do it against Polonia Warszawa.
We hope it too. So how do you feel after last game and like your disposition? Do you feel it's like the best in the whole season now or again the best?
We are in the crucial moment of the season. Only 2 games left.
I guess four.
We hope 4, <laughs> but for the moment it's only 2, and we have to do everything that is in our hand, try to win the both games, and we will see if we have enough points to go to play.
Tak mam nadzieję, że te trzy siódemki przyniosą nam szczęście, a my czekamy już na kolejne spotkanie w przyszłą niedzielę na wyjeździe w Warszawie, mecz przeciwko Polonii Warszawa. No i trzymamy mocno kciuki, że będzie powtórka z rozrywki. Chcemy tak jak z Wisłą Płock. I zachęcam w dalszym ciągu do kupowania naszych klubowych koszulek w barwach klubowych, ponieważ ostatni mecz będzie ze Zniczem Pruszków na Oleskiej 51 i fajnie by było, gdyby cały stadion prezentował się w tych oto koszulkach.